Wszystkiego najlepszego, Io.
No na pewno będzie Oscar, ale czy to będzie Oscar dla IO, to już mam duże wątpliwości. Trochę mi niezręcznie powtarzać, no ale muszę to robić, ponieważ taka jest prawda, że no, rynkiem rządzą prawa rynkowe, prawda? Wiadomo, ten, kto wchodzi do gry i ma przed sobą większą kupkę żetonów, ten ma większe szanse, żeby zgarnąć całą pulę. Startujemy tutaj w nierównej grze pod tym względem. Artystycznie jesteśmy naprawdę mocni. Nie waham się bezczelnie powiedzieć, że z tych filmów, które widziałem, no to artystycznie IO jest najlepszy.
Ja widziałam IO dwa razy, za każdym razem się wzruszałam. Wzruszałam się, za pierwszym razem to w zasadzie już od razu się wzruszyłam, jak tylko spojrzałam w oczy tego osła i te perypetie, które go spotykały. Co miał nam pokazać ten film i dlaczego właśnie osioł nam przedstawia to, co czują zwierzęta? Bo my mamy spojrzeć na świat, mam wrażenie, oczami zwierzęcia. I dlaczego właśnie osła?
Sam byłem zdumiony, że ten wybór tego głównego bohatera, którym stał się osioł, wypadł właśnie w ten sposób i wypadł w ogóle bez wahania, bezdyskusyjnie. Osioł nie miał kontrkandydata.
Ale pan go wybrał?
Tak, oczywiście, że ja. Zetknięcie się z osłem, być może tutaj szczęśliwy traf sprawił, że ja nigdy przedtem nie miałem do czynienia z osłem i nagle zetknięcie się twarzą w twarz, czy też twarzą w pysk, jak wolą niektórzy ludzie mówić. Dla mnie to jest twarzą w twarz. Było szokiem. Chodzi o oczy osła. Oczy osła, fizjologicznie rzecz ujmując, są nieproporcjonalnie duże w stosunku do wielkości twarzy, czy też pyska. Są ogromne, zawsze szeroko otwarte i mają przedziwny, melancholijny wyraz.
Czy osioł pojedzie do Hollywood?
Nie, no na pewno nie. Nie wpuszczono by go na czerwony dywan, nie wpuszczono by go do samolotu. Oczywiście. Nawet miałem pomysł, żeby może zrobić taką wytrenować taką dwójkę takich akrobato, jak się nazywają ci ludzie, którzy robią mimiczne rzeczy, mimików, ubrać ich w jakiś taki obszerny strój, jeden z przodu, drugi z tyłu, i żeby przejść z nimi przez czerwony dywan.
Czy udało się już panu zostać wegetarianinem?
Prawie, prawie. Ostatni raz grzeszyłem chyba kilkanaście dni temu i przyznam się, że przełknięcie mięsa rzeczywiście już zaczyna mi sprawiać fizycznie kłopot. Już mam świadomość tego procesu, że gryzę stworzenie, które było żywe, a zostało uśmiercone po to, żebym ja nabijał jego kawałek na widelec.